Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Gdy Jezusa ukrzyżowano, świat faktycznie się cieszył, bo uznał, że wreszcie zrobiono z wichrzycielem z Nazaretu porządek. Dla jego uczniów nadszedł czas smutku i płaczu. Związane z nim nadzieje wydawały się już bezpowrotnie stracone. Ale on zmartwychwstał. I choć świat nie zaczął płakać, bo w to nie uwierzył, w sercach uczniów zagościła ogromna radość. Zyskali przecież nadzieję, o której przed jego śmiercią i zmartwychwstaniem nawet nie śnili. W życiu wielu pokoleń chrześcijan bywa podobnie. Przychodzą chwile triumfu tych, którzy ich nienawidzą. Ale to triumf pozorny. Przecież Chrystus zwyciężył. I choćbyśmy na tym świecie wszystko stracili, dzięki Niemu i razem z Nim mamy życie wieczne.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.